Halo wszystkim, z tej strony Isaac Eleven. Poczekajcie chwilę, wyłączę ten licznik Iwenka. To będzie odcinek coś dość nietypowy, bo będzie krótki. Jak widzicie, wszystko poszło mi się jebać. Razem z osiągnięciami. Nie muszę mówić, już mówiłem to w odcinku Kangur Kakao. Tak? Dobra. E, dzisiaj będzie odcinek z zakończeniem. Pierwszym zakończeniem gry. I po tym zakończeniu kończymy film i robimy dużą przerwę od S C P The Endurance. Najwyżej na live kiedyś na YouTubie, czyli tu na kanale, powrócę i przejdziemy całą resztę, nie? Ale nie wiem, kiedy to nastąpi, więc no trochę poczekacie niestety. Co nie? Więc zaczynam pierwsze zakończenie. Trzeba zacząć pierwszą noc. To mogę pominąć. To jest w pierwszej nocy tylko. Więc mówię, ten odcinek będzie bardzo krótki, bo chcę tylko zakończenie. A wystarczy tylko... Ja się... O! Nie to chciałem. Ale wow, pominęliśmy fi-, kurwa... Tak, tutaj macie pokazane, że da się pominąć pierwszą noc, rozłączając się. Już mamy drugą, nie? Plus za to mamy osiągnięcie. Albo nie. Dobra. Wróćmy do pierwszego, do pierwszej nocy, bo tam jest właśnie zakończenie. A wystarczy zginąć. Mówię serio. Dowiedziałem się o tym tego samego dnia. Trzeba odebrać
Hi there, I'm Ronald. Welcome to the Endurance Program. You chose, or perhaps you've been forced to work, as a night guard here on level D.
i po prostu na nim zginąć.
Tonight, teaching you how to operate this junky camera system. I'm a maintenance engineer, so keeping this crap in decent working condition is basically my only duty here, so I'd be the best person to draw you in. No worries, I'll go easy on ya. And just don't tell the rest of the staff I said that. They would love to see you running headless. I don't really share their attitude, though. As you can see, there's a P C station for your disposition.
Jedynie co ja zrobię, to cofnę się do tego filmu.
It's rocking an early version of our software. Hence, there's that weird terminal Thing from the monitor cable.
On będzie tak pierdolić.
But it's not as complicated as you think. Its main purpose is the central cameras and logging in since you
Ale mi głównie chodzi o jeden fragment, jak on to zrobił. A zakończenie jest naprawdę śmieszne.
It also powers up the camera system, which is an essential tool for this job.
Szczególnie w napisach.
So you absolutely need to keep this thing running.
Dobra, pierwsza noc. Nie trzecia. Pierwsza.
For security measures, the passwords on every computer here in the facility are changed every day.
Chciałem pierwszą noc.
Since you're a Class D and you have no permissions around here, I'll be leaving a sticky note with a passcode for you. So, shall we try to see if you'll be able to run this thing? I'm going to remotely pull the plug on it.
Tu jest pierwsza noc. Sorry, będzie hałas.
Cutting off the power means you'll have to boot this machine up again from the ground up.
Ciekawy. A propos haseł. Elek są tak elita, że nie mam brzydkich słów, ale i tak mogą powstać takie piękne rzeczy, jak na przykład y, to, co widzicie teraz przed oczami.
Here's what you'll have to do. Click the lever on the wall in front of you to get your room some juice. Then power up your P C. That boxy thing on the right of the table.
<laughs> Screeny z floty.
Kurwa, serio?
You'll have to wait a few seconds for it to boot
Tak
Było takie hasło?
up, and then it's gonna ask you for a password.
tak się. Dobra. Dobra.
Type in whatever's on that sticky note.
Teraz przejdźmy do mojego pomysłu. Wyłączmy wentylację.
If done correctly, you should be able to speak again.
I wanna fucking die. O, działa.
Ready?
Dobra, yy, wiem już, jak to zrobić.
Wiedziałem. Musiało być za to osiągnięcie. Musiało być osiągnięcie za zdechnięcie w pierwszej nocy.
Looks like this is gonna be easier than I thought.
Wait.
Well done. Now, let's familiarize you with the cameras.
Chłód. Co? Co? Mrok.
There are three floors for you to watch over. Each has a set of cameras. Some of these hang in dark places.
A jeszcze to było tak ciepło.
Eee, to, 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 to jest gdzieś tutaj. O. I wyłączamy.
If you have a flashlight available, the text in the corner of your camera feed will appear.
Chłód jest kurwa na dworze. Trochę smutno tak dziwny, ale codzienny poranek zdążył nastać, zanim zeszło moje słońce.
Pressing V on your keyboard activates the light. Of course, you have one of these flashlights with you
Czy moja, czy moja śmierć była głupia?
I tak sobie czekamy, nie?
anyway, but you need to keep in mind
<laughs>
Ironiczna.
all of them consume power when used.
Mówię serio.
Prawdopodobnie.
Sounds like now would be a good time to talk about power management.
Włączamy wentylację.
Just
Ale czy żałujesz
I czekamy na zgon.
nice to know. For practice purposes, you've been provided with unlimited
obecnie to, że w sposób zrobiłem coś nocne przyjemność w
Co nie?
power.
mojej beznadziejnej sytuacji? Niekoniecznie.
Unfortunately, tomorrow there will be a limited energy pool for your night shift.
Życie mogło być faktycznie czymś wielkim i niesamowitym.
Things that may drain your electricity are lights, P C, camera.
Oczywiście mam na myśli życie.
No. Zgon, osiągnięcie, kurwa, po co to jest osiągnięcie, co jest śmieszniejsze. I napisy końcowe. <laughs> Eleven zrobił fangame FNAFa i S C P. Tylko dlatego, żeby zrobić w nim shit, shitposting. Chłód, mrok. <laughs> Ale jeszcze przed chwilą było tak ciepło. <laughs> To trochę smutne, że tak wyczekiwany przeze mnie <clears throat> para, poranek nie zdążył nastąpić, zanim <laughs> zaszło moje słońce. Czy moja śmierć była głupia? Nierów, nie, roz, nierozważna? Ironiczna? Prawdopodobnie? Ale czy słusznie, że gwiazdy <clears throat> ułożyły się w ten sposób, <clears throat> prezentując mi wybite, <clears throat> proste wejście z mojej bezpie- niebezpiecznej sytuacji? Niekoniecznie. Życie mogło faktycznie być czymś wielkim <laughs> i niesamowitym. Oczywiście mam na to myśli życie poza tą pierdoloną placówką. <laughs> Choć mamy. Te napisy są pierdolone. Ale czy to jest zero przecinek sześć ma powodzenie to, o co warto walczyć? Czy warto nadstawiać krok pracującym ten ma szansę? Nie. Kurwa. Nie, no to jest piękne, nie? To jest piękne. I the end. The end. Mówię, Eleven zrobił swoją własną grę, F NAF i S C P, jako one game. Tylko dlatego, żeby robić w nim shitposting. Dobra, jak mówię... Zakończenie oczywiście, nie? Co to jest? Jezu, to są te napisy! Ja pierdolę! <laughs> Dobra, to ja was żegnam. I mówię jeszcze raz, chwilowo robię przerwę od S C P The Endurance. Najwyżej jak wrócę, to będzie wtedy na ostro. Jak chodzi o powrót do S C P The Endurance. Pewnie będzie na live'ach, więc na razie pa i cześć. Zostało to osiem minut. Mówiłem, że to będzie krótki odcinek, bo ja chcę naprawdę zrobić przerwę od The Endurance i zacząć na razie inne gry. To ja żegnam. See ya.